Joanna Kaczor po prostej, a serwisowy, teraz Kaczor rozbija ten blok, a serwisowy! Jakżeż fantastycznie kończy się ten mecz!
Cześć, witajcie. Kolejny tydzień za nami, a więc kolejne asy już czekają. Tak naprawdę kolejna kolejka, kolejne pytania, kolejne odpowiedzi, ale myślę, że to, co najbardziej kibiców nurtuje w tym momencie, to oczywiście wybór trenera reprezentacji. Pojawiają się kolejne nazwiska. Tutaj sobie przygotowałam oczywiście ściągawkę na dzisiaj, bo tych meczów sporo i też, żeby o niczym nie zapomnieć. Barbolini, Micheli, Abbondanza, Cuccarini to są kolejne nazwiska, które pojawiły się w gronie kandydatów do objęcia naszej reprezentacji siatkarek. I powiem szczerze, że no, zastanawiam się, bo będę miała akurat okazję no, za kilka dni może porozmawiać z kilkoma z naszych reprezentantek właśnie w temacie tego, kogo one by widziały na to miejsce. Na pewno żadna z nich tutaj oficjalnie nie powie, kogo by chciała, kogo by nie chciała. Ale żeby chociaż poznać ich opinię, bo wiemy, że na przykład Malwina z niektórymi miała trenerami styczność, podobnie Asia Wołosz, podobnie inne koleżanki, tak jak choćby Magda Stysiak, no i fajnie by było posłuchać, co one myślą o tych nazwiskach, aczkolwiek cieszę się, że poznaliśmy już ten skład, no skład, który będzie wybierał naszego szkoleniowca, który będzie pomagał Sebastianowi Świderskiemu ten ten, tę trudną decyzję podjąć, bo to na pewno będzie bardzo istotna decyzja w kontekście od choćby Mistrzostw Świata, które już za rok właśnie w Polsce są współorganizowane. Ja cały czas powiem, się, powiem szczerze, czekam na jakiegoś kandydata, którego się nikt nie spodziewa. Oczywiście nie spodziewam się, że to będzie osoba, którą to szerokie grono wybierze na selekcjonera, ale fajnie by było poznać jakiegoś, nie wiem, szalonego szkoleniowca z świetnym pomysłem, który także chciałby wziąć udział w tym konkursie. No ale to już odpuszczamy, to oczywiście pozostawiamy Oli Jagiełło koleżankom i kolegom po fachu już teraz, bo przecież będzie razem z prezesami Grabowskim, Krukiem i Makowskim oraz ze swoimi byłymi koleżankami z boiska Magdaleną Śliwą i, i, i Dorotą Świeniewicz selekcjonować te oferty, no bo na tym te zadanie polega. Dobra, przechodzimy powoli do tej kolejki, która już za nami. Sporo się działo, nie wiem, czy to już trzeba nazywać kolejką cudów, ale tak jak patrzę wstecz do tego, co było przed rokiem, no to pamiętamy, że ten początek bywa trudny, do tego no teraz mamy ten moment, kiedy ten COVID troszeczkę się niestety rozpędza, więc no, trzeba uważać, na pewno dziewczęta muszą uważać, tym bardziej, że hale są już pełne, co oczywiście bardzo cieszy, ja też się cieszę, bo no, to jest coś wyjątkowego, grać się przy publiczności. Sama pamiętam te sparingowe spotkania przy pustych trybunach, na pustej hali, no to wiadomo, no, nie jest to Takie przyjemne dla zawodnika, a i też dla kibiców, kiedy nie mogą być, mogą tylko w telewizji gdzieś tam śledzić na żywo, te odczucia są zupełnie inne. No to na początek spotkanie Kalisza z Wrocławiem. No i tu powiem szczerze, że po tym zwycięstwie woleja nad Grotem Budowlanych spodziewałam się takiego wejścia w kolejną rundę z wysokiego C, kontynuacji dobrej gry Natalii Murek. Oczywiście tego akurat się doczekałam. Natomiast wydaje mi się, że cały czas gdzieś tam swojej formy takiej optymalnej szuka Ola Rasińska. Na pewno na nią więcej liczy trener Murek. I myślę, że do tej formy na pewno jeszcze za chwilę dotrze ta zawodniczka, bo przecież nieraz pokazywała, że potrafi zdobywać i po trzydzieści punktów w meczu, od choćby w developersie pod nieobecność swojej koleżanki Kanadyjki. Natomiast jeżeli chodzi o Kalisz, no to tutaj bardzo dobra zagrywka, dobra gra Gałkowskiej, dobra gra Eweliny Żurowskiej. To właśnie dla niej pierwszy as, akurat czerwony. Dzisiaj one będą może mniej znaczące, chociaż ten czerwony powinien być dla innej siatkarki, ale niech będzie dla Eweliny Żurowskiej, bo ten czerwony wydaje mi się troszeczkę taki najsilniejszy. Ale Ewelina Żurowska to jest ta zawodniczka, na której ja często mówię takie małe piłeczki, bo one są bardzo dynamiczne. Tutaj też pamiętam kiedyś Krawulska, to też była taka dziewczyna w swoim zespole, która robiła dużo dobrego, a koniec końców no to nagradzane zawsze były te dziewczyny na ataku, chociaż ona akurat też grała na ataku. To Ewelina Żurowska w tym spotkaniu czterdzieści cztery procent w ataku i to jest dobry wynik, nawet powiedziałabym bardzo dobry wynik, dobra zagrywka do tego, mnóstwo tych zagrywek, a więc brawo, wielkie brawo, do tego no, zadowolony trener Kalisza, no i to zrozumiałe, bo to przecież pierwszy mecz przed własną publicznością, też coś nowego dla wielu dziewcząt, bo tam y, tylko kilka siatkarek się zostało, ostało z, z tego poprzedniego sezonu. Y, Dobry też mecz Justyny Łukasik, to trzeba też podkreślić. Y, A więc bardzo równe granie, jeżeli chodzi o Kalisz, no i czekam na to, co będzie dalej. Natomiast jeżeli chodzi o Wrocław, no to tu oczywiście mam nadzieję, że wrocławianki wrócą do tego grania dobrego i dobrej koncentracji całym zespołem, wszystkimi zawodniczkami, bo, no bo to jest bardzo istotne, żeby też ta liga była ciekawsza. Lecimy dalej. Radom Joker, tutaj chyba żadnych niespodzianek, trzy do zera wygrywają Radomianki. Po raz kolejny, no i właśnie tutaj ten czerwony asa, więc to już będzie drugi, drugi też odkładam dla Kasi Zaroślińskiej, bo w tamtym sezonie, wiemy, ona te <clears throat> bardzo dobre mecze przeplatała słabszymi. Był taki moment gdzieś tam przed playoffami, że troszkę tej formy brakowało. <clears throat> Przepraszam. Natomiast teraz widać, że Te miesiące przygotowania wakacyjnego właśnie w Radomiu zadziałały na dobrą korzyść dla, dla Kasi. Zresztą nawet w tamtym roku to była jedna z czterech najlepiej punktujących siatkarek naszej ligi, a więc wielkie brawa dla Kasi. Dobra gra w bloku przede wszystkim środkowych. Tutaj mówię o Frei i o Zuzi. Zuzia jeszcze ma trochę do popracowania w ataku, ale to na pewno też wiąże się z tym, że Alanko to jest siatkarka, która no już jakiś czas jest z naszymi dziewczynami w Radomiu, natomiast na pewno to są dziewczyny o różnej charakterystyce, do których trzeba się troszeczkę przyzwyczaić. Także taka sytuacja, troszkę słabsza gra Oli Wójcik, ale myślę, że to też tutaj przy dobrej grze pozostałych koleżanek akurat nie ma większego znaczenia. Jeżeli chodzi o Joker, to no, dziewczęta mają ona nad czym pracować, dwadzieścia siedem procent w ataku yy, i bardzo, bardzo dużo błędów, jeżeli chodzi o zagrywkę. I tutaj to na pewno jest te dwa elementy, które, które trzeba poprawić. Na pewno tutaj jeszcze, jeżeli dobrze pamiętam, chyba nie ma pikusy. No ale tutaj wszystko zaczyna się od przyjęcia, na pewno od zagrywki, a więc to będą te dwa elementy, które będą kluczowe. No i zobaczymy, jak to się dalej będzie rozwijać, bo jak na razie nie jest kolorowo, nie jest różowo. No ale dla Radomia, tak jak planowane, szybkie trzy zero. Grot Chemik. To jest mecz, no nie powiem, że mnie rozczarował, bo tutaj trochę po tej porażce we Wrocławiu na pewno dostały łodzianki taki zimny kubeł wody na głowę. I w pierwszym secie wydawało się, że będą w stanie postawić się siatkarkom z Polic, natomiast bardzo spokojna gra, bo tutaj nawet chyba nie było mowy o jakichś wielkich procentach. Tak sobie zerknę tutaj, chyba coś około trzydziestu kilku procent, jeżeli chodzi o Jowanę, jeżeli chodzi o Milenkowicza, więc to nie są jakieś zawrotne liczby. Natomiast cały czas dużo piłek podawanych do środkowych i to jest to, co może się podobać, bo mimo tego, że na boisku nie było Marleny Kowalewskiej, była Najani, która jest tutaj nowa, która jest Brazylijką, która musi się odnaleźć w tym europejskim środowisku, to mm, zagrywką pokazała się z bardzo dobrej strony, pokazała się z dobrej strony em, mądrą grą, grą e, z bardzo dobrą dystrybucją i to mogło się podobać, dlatego e, dla niej właśnie ten kolejny as, a więc już mamy trzy e, asy rozdane. Jeżeli chodzi o Grot, tutaj widać było, że... A, przepraszam, jeszcze muszę wspomnieć o wejściu Martyny Czerniańskiej. Ona okej, w ataku może nie najlepsze zanotowała spotkanie, natomiast zagrywką zrobiła sporo różnicy i to w tym momencie, kiedy to było bardzo potrzebne dla jej zespołu, także wielkie brawa.
W Chemiku najskuteczniejsze środkowe to już chyba jest standardem od kilku meczów, w zasadzie od tych trzech kolejek. Zarówno Iga, jak i Aga Konkolewska prezentowały się nieźle, ale tu widać, że to jeszcze połączenie z Najani, przepraszam, cały czas gdzieś tam jest dopracowywane, choć jak już na koniec się Iga rozstrzelała, no to wow, wielkie brawa. W Grocie mogła się podobać gra Centki, wyłączając może zagrywkę, bo to nie był jej element na pewno w tym spotkaniu. Zresztą sama nieraz pokazywała, że nie jest z siebie zadowolona, jeżeli chodzi o ten element. No i tutaj na pewno trzeba popracować. Co mnie zdziwiło, to to, że bardzo dużo piłek kierowały siatkarki Grota na Milenkowicz. No to nie jest najlepsze rozwiązanie. Rozmawiałam przed tym spotkaniem z Kubą Guszakiem, który mówił mi, że będą szukali różnych rozwiązań, ale tak naprawdę ten zespół gra na dwie przyjmujące i to jest fakt, dwie i pół przyjmujące często gdzieś tam starając się wyłączyć Martynę Łukasik z przyjęcia i to się dosyć często udawało, także tutaj Marysia Stezel też bardzo poprawne spotkanie. No a po drugiej stronie widać było dużą walkę, widać było dużą chęć, natomiast momentami po prostu e, chyba troszeczkę doświadczenia, chyba troszeczkę zimnej głowy, no i troszeczkę za dużo tych e, prostych błędów. Ale tu na pewno dziewczęta będą nad tym pracować i na pewno zobaczymy je w dużo lepszym wydaniu już w kolejnej rundzie. Lecimy dalej. Legionovia Unii. To jest chyba to spotkanie, E... które mnie najbardziej zdziwiło, bo przyznam się szczerze, że spodziewałam się, że tutaj Legionovia już tak poukładana przez trenera Chiappiniego, jeszcze wprowadzając Giselle Silva do gry, poradzi sobie z Unii Opole, natomiast zakończyło się na pięciu setach na korzyść właśnie siatkarek z Opola, siatkarek trenera Vettoriego. I powiem szczerze, że na pewno trochę za dużo błędów Oliwii Różańskiej, ale tu nie możemy mieć do niej żadnych no, zastrzeżeń. Wiemy, że to jest jeszcze cały czas młoda siatkarka, która się uczy, to na pewno te dobre mecze będzie przeplatała słabszymi. Mnie bardzo podobały się środkowe, jeżeli chodzi o to, że nie robiły błędów w ataku, bo to się bardzo ceni, tym bardziej, że widać, że Ala Grabka posyła do nich sporo piłek, także tak Maja Tokarska, jak i Lauren Barfield naprawdę, no myślę, że zasłużyły na pochwałę, mimo tego, że mecz przegrany. Po drugiej stronie z kolei tyle samo błędów zresztą, co Oliwia Różański, bo zdaje się chyba sześć albo siedem popełniła Regiana Bidias, ale tu widać, że ta siatkarka wraca do dobrej gry, że powoli się rozpędza i miejmy nadzieję, że to będzie takie rozpędzanie się jak w L K S-ie przed laty, bo no ta jej gra nam naprawdę się podobała. Yy, więc dobra gra Bidias. Myślę, że Orzyłowska na pewno zasłużyła na, na słowa uznania, ale też Lilian Pellegrino, bo to też zawodniczka, na którą warto mieć baczenie. Unii Wydaje mi się, lepiej zagrywało. Też chyba przyjęcie było na korzyść, na korzyść właśnie siatkarek z Opola. Eee, tak, bo tutaj pięćdziesiąt procent w przyjęciu, z tego co patrzę. No i jedyny chyba element, w którym przegrały siatkarki z Opola, to jest blok i tutaj czternaście bloków na konto Legionovii, zdaje się siedem albo osiem na konto Unii. Tutaj nie pamiętam, ale to oczywiście można sobie sprawdzić. Dobra, lecimy dalej, bo tutaj też nie ma co się rozgadywać w temacie tego spotkania. Warto czekać na kolejne, bo ja myślę, że te pierwsze kolejki to są jeszcze ciągle takie wprowadzające i tu na pewno się te oblicza zespołów jeszcze mogą troszeczkę pozmieniać. zero do trzech Bydgoszcz wygrywa w Bielsku i to myślę, że jest kolejne zaskoczenie tej rundy. Aczkolwiek po wyniku widać, że to nie był mecz bez walki, to na pewno był mecz wielu, wielu obron. I tutaj słowa uznania dla, dla, dla siatkarek i jednej i drugiej drużyny, bo walczyły. Koniec końców dla mnie wyróżniającą się postacią Leticia Hage, ona tu na pewno siedemdziesiąt pięć procent skuteczności w ataku, więc to jest oczywiście na plus. Dalej patrząc, no to tutaj w bloku trzynaście do czterech wygrywają siatkarki z Bydgoszczy i to jest jeden z tych elementów, gdzie tutaj cały czas jeszcze Bielsko ma spore rezerwy, bo pamiętamy od choćby Janiuk, która fajnie chodziła na te obejścia z tyłu, ale też dodawała troszkę punktów w bloku. Jeżeli chodzi o przyjęcie w Bielsku, to tutaj i atak też. Szlagowska, Borowczak i Orwoszowa gdzieś tam w ataku na poziomie trzydziestu pięciu procent, ale po drugiej stronie troszeczkę wyżej, bo tutaj chyba gdzieś koło czterdziestu jeden procent i to właśnie Patrycja Balmas, która jest taką ostoją, ona też dokłada swoje trzy grosze w przyjęciu. Zuzia Szperla, która przeszła z Kalisza, która też na pewno będzie się chciała dalej rozwijać w Bydgoszczy przy trenerze Mateli. No i oczywiście Majkowska, która tutaj akurat też wysoką skuteczność miała w ataku, chyba sześćdziesiąt procent. Także myślę, że tutaj na pewno wynik zero do trzech jest zaskakujący, aczkolwiek patrząc na te punktowe zdobycze obydwu zespołów, no to wiadomo, dwie piłki i ten mecz mógłby trwać nawet cztery sety albo i pięć i wyglądałoby to zupełnie inaczej. Lecimy dalej. Tutaj developers L K S, starcie tytanów tak naprawdę, na pewno jeden z meczów, na które wszyscy czekaliśmy i tutaj ten ostatni as po raz kolejny dla Jelenki Blagojewicz, bo ona jest jednak ostoją tego zespołu, takim sporym doświadczeniem, przede wszystkim osobą, która trzyma przyjęcie, bo to jest coś, co, co jest istotne. Karabajema cały czas gdzieś tą postacią, którą poszukują siatkarki wszystkich zespołów, jeżeli chodzi o zagrywkę, więc ona tutaj akurat się nie popisała w tym elemencie trzynaście procent, natomiast trzydzieści dwa procent w ataku, więc to na pewno nie było jej spotkanie.
No ale też gdzieś generalnie na trzydzieści kilka procent w ataku też Jelenka Blagojewicz, też Bruna Honorio. Bruna Honorio powraca powoli do dobrej gry i to jest coś, co na pewno cieszy sympatyków siatkówki w Rzeszowie, bo na nią na pewno liczy tak Stefan Antiga, jak i wszyscy kibice. Po drugiej stronie z kolei myślę, że taka e, gra na około właśnie czterdzieści procent większości zawodniczek. To, co rzuca się w oczy, to e, dobra skuteczność w ataku Weroniki Jones-Perry. Jeżeli chodzi o atak, to na pewno było Jones-Perry Show. Hmm, chyba czterdzieści siedem procent, trzydzieści, dwadzieścia sześć albo trzydzieści punktów, nie pamiętam, ale chyba coś pod dwadzieścia sześć. E, I przyjęcie na poziomie jedenastu, no to już nie wypada na pewno. Total przyjęcia L K S-u na poziomie dwudziestu sześciu procent, a mając Martynę Grajber w przyjęciu i do tego Krysię Straż i do tego Paulinę Maj-Ewart, no to na pewno tutaj liczymy na to, że to przyjęcie będzie dużo lepsze, ale tutaj na pewno też dobrą zagrywką popisały się siatkarki e, Developresu Bella Doliny Rzeszów. Uczę się cały czas tych nowych nazw. E, także tak, no dobra, no to co, asy rozdane na ten tydzień, czekam na kolejne mecze, bo te już zaczynają się za trzy dni, bo w piątek zdaje się. Także czekam na kolejne, jak są jakieś pytania, a jeżeli chodzi o te spotkania z zawodniczkami, one też się będą zdarzać gościnnie, będą się pojawiać różne postaci, na to czekajcie. Mam nadzieję, że uda wybrać mi się na ten super puchar, porozmawiać z dziewczynami, a teraz to już będzie koniec i zapraszam Was za tydzień na kolejny wtorek.